Jedno słowo, które zmienia całą energię. Całą energię, które możesz powtarzać sobie cały czas, dokładać do afirmacji, do Twojej diety mentalnej. Jakie to słowo? Oczywiście. Oczywiście, że on mnie kocha. Oczywiście, że dostałam te pieniądze. Oczywiście, że dostałam tą pracę. Oczywiście. Kiedy twoje ego, czyli ta słynna Grażyna cię atakuje, to ty mówisz: oczywiście, że ja to mam. Oczywiście, zapamiętaj to słowo, ponieważ jest naprawdę magiczne. Jak można jeszcze używać? Rano budzisz się i mówisz: oczywiście, że mój dzień będzie cudowny. Oczywiście, że mam piękne ciało, kiedy patrzysz do lustra. Nawet jeśli widzisz coś innego, pamiętaj. Oczywiście, że jestem cudowna. Oczywiście, że jestem mądra. Oczywiście, że jestem genialna. Oczywiście, że zawsze mi się udaje. Zapisz to słowo, zapisz tą rolkę.